Zobaczcie, jaką mam dziś dla Was czołówkę. Ma trzy tryby świecenia. Jedna dioda, druga dioda i wszystko naraz. Jest ładowana przez USB-C. Posiada wbudowany akumulator. Nie ma możliwości wyjęcia go. Na głowie prezentuje się tak. Jeszcze raz włączymy, zobaczycie. Ale jeszcze lepsza rzecz, że pasek możecie odpiąć i macie latarkę kątową. Jest taki metalowy klips. Możecie latarkę sobie przypiąć na przykład do koszuli, do kieszeni przy koszuli i włączać ją, świecąc sobie przed sobą, żeby mieć wolne ręce, a niekoniecznie zakładać ją na głowę. Pasek jest odłączany i można szybko przypiąć latarkę z powrotem w ten sposób. Zaraz pokażę Wam, jak świeci w nocy, a tymczasem zajrzyjcie sobie na HobbyHouse.pl, gdzie darmowa wysyłka jest już od 50 zł do paczkomatów InPost i automatów Orlen. Zapraszam.